Siemaneczko wszystkim, ja jestem Spajki, witam was bardzo serdecznie już w drugim odcinku z serii Mega Cube. Tym razem dla odmiany jest jeszcze dodatkowo z nami McAbra. Cześć McAbra.
Tak bardzo, bardzo witam, że aż bardzo.
Ach, te emocje w jego głosie, proszę państwa.
No, tak, tak bardzo.
Więc postanowiliśmy, że jednak w trójkę będzie raźniej, a tak na serio to ja skrzaniłem sprawę, ponieważ początkowa seria miała być z Makabrą, ale trochę nie fair się wobec niego zachowałem, za co McAbrę przepraszam bardzo. Ale no...
Dobra, nie ma co, gramy bez przedłużania. Już, nie mówimy o tym.
No właśnie. Abra zapoznał się z zasadami już wcześniej, ale dla tych, co jeszcze nie wiedzą, dla przypomnienia, bo niektórzy albo nie oglądali pierwszego odcinka, albo u McAbry, no to ja już tutaj wam tłumaczę. Jesteśmy w wielkim sześcianie. Wow, ej, a wampir, a widziałeś w górze tutaj w ogóle?
To. O Jezu!
<laughs> W górę tu jeszcze nie patrzyłem.
Ja tylko w dół patrzyłem.
<laughs> Ja też. <clears throat> Dobra, więc tak, zasady. Mamy po prostu, to jest taka typowa mapka survivalowa z zadaniami i tyle. Pierwsze zadanie już wykonaliśmy w poprzednim odcinku, czyli mamy tutaj nasze nieskończone źródełko wody.
Uuu.
I dobra, początkowo ogarniemy sobie wszystkie pokoje na tym piętrze, że tak to ujmę. Nie będziemy na razie chodzić w górę czy w dół. Najpierw lepiej, żebyśmy ogarnęli sobie tutaj, bo tak to się naprawdę tylko będziemy gubić.
Czekaj, czekaj. Nie niż baconów, sprawdzę.
Bacony tam są?
Tak.
No, ja już mam. Bracie czy nie?
Jednego tylko weź.
No, no.
No to mam. Okej. I mam też blok węgla.
Dla przypomnienia zadania będą w opisie, co by nie było. Nie, McAbrze podeślę po prostu jeszcze. A nie, czekaj, McAbrze podesłałem, więc powinniście też u McAbry.
No ja tam wszystko mam. Ej, słuchaj, bo tutaj jest ruda glina.
Jezu!
O.
To...
Przestraszyłem.
Tak... Ej, tutaj jest ładnie w sumie.
<laughs>
Taki dziwny, dziwny romik, dziwny pokój.
Okej, to już jest obsydian.
No tu są różne pokoje. O, woda, jak miło.
I shit!
Nie, nie, tylko nie woda.
Idę tu zbadać.
Uuu, kwarc.
To ja dokładnie tak samo. Okej, okej. Jest tu coś ciekawego?
O shit. Tutaj jest mały problem z tlenem, a czekam, mam drabinki. Haha. Ej, pochodni nie mam, właśnie się kapnąłem.
Działa?
Mam pokój z Soul Sanda.
Okej, a ja wyszedłem i tu jest jeszcze jakiś... O, mam z glowstone'a pokój. Chodź tu, Spajki.
Już, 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 czekaj, tylko tutaj ogarnę tą wodę. Wow, nice.
No i tutaj jest obsydian, ale też nie do końca.
Ej.
Tam jest obsydian, tu jest węgiel.
Może?
O, <laughs> cześć wampir.
Okej, jakie dzisiaj może zadanie zrobimy?
O, ej! Tu jest, ej, tu jest teraz węgiel.
Czekaj, zobaczę na listę zadań.
Ło, ej, ej! Ło.
Zobaczcie.
A no tak, bo to są wyjścia.
Byłoby tak przykro zrzucić spajki.
Lepiej nie spaść. Nie, zrobimy... Tak, o. Dobra, jakie mam zadanie? Przydałoby nam się, patrzę tutaj na listę zadań.
Ja mam.
Spawner mamy jeden zniszczony, to trochę ciężko będzie. Find the diamond.
Ja zrobiłem w ostatnim odcinku nieskończone źródełko wody.
Więc są zaznaczone.
Kolejny.
Przydałoby się znaleźć lawę, byśmy zrobili generator kobla.
Ej, spajki.
O, mamy lawę. Abra, masz przy... Nie, ty żelazo nie masz przy sobie tego.
Nie, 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 zostało tam, wiesz. To musimy się wrócić.
No to już, już.
Okej.
Się pójdzie. Zrobimy to...
Rudy pokój.
Kolejne drewno.
Rudy pokój.
Kolejny taki sam pokój jak na początku.
No, bez kitu. Zdarzają się, ale nie wszystkie. Tędy?
Ja tam ogólnie mam na minimapce waypointa zaznaczonego, to wiesz.
Kolejne wyjście. Kolejne wyjście.
A, ja nie mam żadnych takich dziwnych rzeczy.
Jest jedno wiaderko i trzeba zrobić drugie.
Ej.
Raz, dwa, trzy.
Ej, czy mi się zdaje, że to jest jakiś bonusowy pokój?
A nie.
O, a właśnie, bacon to było zadanie?
Chyba nie.
Nie, bacon chyba nie było zadaniem. Nie będę marnować żelaza na drugie wiaderko, po prostu weźmiemy wodę stąd i ten...
Ej.
Kto umie z was robić generator kobla?
Ej, to jest jakiś... Ja.
Chyba ja, ale daj wampirowi. Ej, ja zaraz sprintować nie będę mógł.
A ja też, ale to nie przeszkadza.
Ej, tutaj jest jakiś dodatkowy pokój?
Co?
To jest jakiś dodatkowy pokój?
Jak to dodatkowy pokój? Gdzie ty jesteś w ogóle?
Nie, bo jestem w jakimś pokoju i widzę jakieś w dali pomieszczenie z obsydianu.
A to może...
Tak jakby jeden pokój.
Ale to... A, bo to... A to nie jest przypadkiem ten... Początek?
Nie, nie. Pod początek był ten, u góry był większy w ogóle. Było gigantyczne.
Pokaż ten pokoik.
Czekaj, gdzie on? Że stąd pewnie.
Chodźcie tutaj.
A tam! Ej, a to nie...
Uuu, to pewnie coś jest.
Tam będzie można się potem dostać, wiecie? Czy... Bo teraz chyba bloków na razie nam...
Tak, bo tam są glowstone, tam jest na... Ała. To jest
Nie, nie bijcie się. Dobra. Zgarniam lawę stąd.
Ja się po prostu... To się bije.
Nie. Good.
A.
Ale to po prostu pójdziesz do środka tam i ewentualnie się zabijesz czy coś.
Dobrze byłoby się zabić.
Dobra, gdzie zrobimy ten... Abra, teraz ty tutaj będziesz musiał zrobić tak to na ten generator kobla. Taka inicjacja to będzie. O, to jest dobre.
Wampir podobno umie, no to daj mu.
Szkielet. Shit.
Chodź tu, wampir.
A, jest, zrobiłem go.
Tak się... Ja...
Gdzie zrobimy generator kobla? Tutaj są silverfishy, to ja bym wolał tutaj jednak tego uniknąć.
Wiecie co, ja umiem go zrobić, tylko że wiecie, jedną rzecz popsuję, to będzie od razu na mnie, więc się trochę cykam.
Dobra.
No to ja mogę spróbować, czekajcie.
Tutaj mamy już lawę od razu. Dobra, to zrobimy może w tym pokoju.
To daj mi to. A no to daj.
To masz tutaj jedno to wiaderko, tam weź sobie jakąś to lawę, wyleć coś takiego i potem je dasz, to się pójdzie po wodę.
Kolejny taki sam pokój.
No trochę tych pokoi jest takich samych. Tak, ten odcinek nagrywany jest, ponieważ dobiliście u mnie przynajmniej 100 łapek w górę, tak jak obiecałem, jest następny odcinek. I teraz może trochę poprzeczkę podniesiemy, co? Damy... No może nie...
50.
Te 1000 łapek w górę? Nie, nie, nie.
A gdzie woda?
Woda, woda, woda. Tam jest nieskończone źródełko wody. Tam, gdzie jest chyba ten kolorowy pokój, ten rudy.
No tak daleko. Tak bardzo rudo. Rudość, nie radość.
<laughs> Heheśki. Makabra. Ile by mogli dobić łapek, żeby był następny odcinek, co?
110.
110? Pod ostatnim było 114.
Dobra. To 120, 125.
O, to mi się wydaje jest takie na razie fair. Trochę trzeba rozruszać tutaj ludzi, heheszki.
Mhm, dokładnie, dokładnie.
Więc 125 łapek w górę równa się kolejny odcinek. U Makabry nie wiem jak to jest, bo Makabra ma tutaj większą aktywność, to trzeba przyznać. Co to było za boom?
Później o tym pogadamy.
Cicho.
Ej, czekaj, chyba wyszło. Czekaj.
Kolejny. Aha, i jak creeper wybuchnie, to nic nie zniszczy.
Jest!
Jej!
Ej, zrobiliśmy już zadanie z generatorem kobla. Co ty tam niszczysz, wampir?
Nie, nie. Tu jest spawner creeperów. Dobra, drugi spawner mam zniszczony.
O, to dobrze.
Ej, mam generator, to jest zadanie czy nie?
Tak, tak. I to dobrze, że mamy już kolejne zadanie.
Tynka. Uuu, mam 64 skóry.
Wow.
Lol.
To teraz makabra won do kopania kobla.
No dobra, dobra. A po co nam kobel?
Nie wiem, na miecze. Lepiej.
Nie, lepsze żelazo.
Żeby był.
Ale no żelaza mało, a tak to będziemy mieć dużo kobla. Poza tym jako budulec, na przykład żeby się dostać do tamtego pokoju.
Wiem.
Co tam? Aha, obsydian.
Oła, coś we mnie strzela.
Jestem dosłownie koło was.
No dokładnie.
I mam kolejną biblioteczkę.
Dobra, dead. A, głód mnie bije.
Szczęść Boże.
Siema.
Ej, wiesz co, ja mam ochotę zobaczyć jednak co jest w tamtym pomieszczeniu. Chyba... O, creeper.
Ale w którym?
W tym dziwnym takim odległym od nas.
No to musimy troszkę jeszcze bloków pozbierać, to chodź, Spajki. I by przydało się najpierw.
No ja tutaj kopię tego, co to jest w ogóle?
Kolejny pokój. Aha.
Rzeźbiony kwarc.
A, to jest. Tam jeszcze jest nieskończone źródełko wody, dobra.
A gdzie ty jesteś, Spajki?
Gdzieś w ogóle na końcu.
Ja ci powiem, że ja tych bloczków to już mam dość dużo. Bo ja tutaj utwardzoną glinę kopię.
Ja mam już tak z ponad tak, więc no, jakoś mi się wydaje, że chyba starczy, żeby tam się dostać.
Wow. No, jeszcze ja ci tam trochę tam. Ej, to chodźmy tam teraz, tylko się
Dobra, jak coś to...
Ej, słyszę Endermana.
znajdźmy.
Ja już idę. A ty masz, Makabro, ogólnie minimapkę?
Nie.
A, czyli ja jedyny mam tutaj minimapkę, okej.
Wiesz co, jedyne co to... Moglibyśmy się najpierw zabić, żeby wiesz, głód był. Nie było raczej go.
No wiesz, o co chodzi.
Au,
No
Gdzie ty
ała.
powiedz.
jesteś?
Podaję minus 166, minus 924. To tak mniej więcej
Widzisz wampira czy nie?
Wampira? Nie.
Jestem koło Makabry.
Ej, to chodź, spotkamy się tam na samym początku, gdzie, wiesz, przy naszej bazie.
To czekaj, czekaj, tutaj mam te rzeczy. To chociaż to ustawię jakoś te bloki.
No właśnie.
Zaczynam powoli tam budować, ale to nie sięgnie, więc się wróci potem po prostu. Jezu.
Okej, to chodź do naszej bazy.
O ja pierniczę. To jest większe niż tylko to piętro, na którym jesteśmy, plus te jedno wyżej, jedno niżej jednak.
No.
No, znaczy w sumie mogłem na to wpaść, jak widziałem takie duże w coś w górę.
Dobra, chodź tu, to
Kto
Już, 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 już.
wampirze.
ma stołniarkę? Kto zbudował?
No tu... Ja.
Abra zbudował.
Ej, wampir, weź czekaj, ja odłożę buty, mnie zabij, żebym głodu nie miał.
A, tutaj.
Zabij mnie. Okej, dzięki.
Mogę kilof, to pokopię kobla.
No ta, jest w mojej skrzynce. No może nie mojej, ale wiesz. Ej, Spajki, ja bym cię znalazł, bo mam jeszcze dużo bloków, nie?
Dobra, tylko tepnąć się tam do środka, czy może jednak się zabić? Żeby było fair, czy coś. Czy żebym iść piechotą.
Nie, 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 nie. Dobra, najpierw się spotkajmy. Gdzie ty jesteś?
No, idę tam z powrotem do środka, tylko będzie trzeba mnie uśmiercić. Bo głodu nie mam.
Ja cię mogę tam, wiesz, ubić.
Jakieś propozycje? Heheszki.
No o, widzę cię. No ja cię tam mogę uderzyć.
O. Nie, w sumie to mi tam jakoś głód nie przeszkadza. Tędy, tędy.
No to skoro ci nie przeszkadza, no to chodź, idziemy.
Chodź. No idę, idę. Ile masz tych bloczków?
No, dużo. Ponad tak.
Ponad stack będzie? A, to nalajcie, tam pójdziemy.
No, co więcej. Czekaj, muszę przejść.
Fascynujący odcinek z kopania kobla.
Tak bardzo.
<laughs> Ogólnie link do perspektywy Abry i do Wampira będziecie mieć w adnotacji tam na początku filmu jakoś sobie nie było.
O kurde, jaki most.
O fajnie, tutaj może... No.
Ej, jak ja spadnę, to będzie bieda.
No to...
Mam bloki.
Nie! Ała, ała, o, fuck.
Zaufaj mi, jestem inżynierem. Wow. Uff, dobrze.
Okej. To nic za nami się nie pojawi.
Ile kobla zebrać?
Dużo. Ej, jakie to jest ogromne.
No nie wiem, no.
To jest faktycznie cube.
No nie?
To my...
A to jest na podstawie filmu właśnie, bo to już w poprzednim odcinku mówiliśmy, ale ty chyba to tym nie wiesz. Jest taki film Cube, nie wiem, czy oglądałeś.
Nie.
Ej, ty się nie buduj tylko w górę tak, bo ja tam nie wejdę. Ty buduj schodkami takimi.
A. Ej, nie bij.
Ale dirta marnować?
No na co nam... <laughs> A.
No w sumie przydałby się dirt, wiesz. Drewno też, jak masz te bloki utwardzane gliny czy coś takiego, to tamtym buduj, a nie.
Drewna mamy bardzo dużo pokoi.
Mam kolejny taki pokój w
Nie,
Ej, patrz.
cholerę.
tylko nie piaskiem.
Patrz, co mam. Patrz, co mam.
A, piasek
Jak to możliwe, że on spada?
Soul Sand.
Proszę telefon.
Koblem dawaj, bo kobla mamy dużo, jak masz kobla.
No mam dwa.
A ja się wkopię do góry. Zobacz, co tam jest.
No postaw to... Ej, nie mogę... O, no.
Czekaj, wezmę jeszcze bloczki.
Lol.
Dobra, słuchaj, ja ci trochę dam.
Mhm.
Ty się podbuduj do góry, podbudujmy się, nie? Każdy, że tak powiem, sobie. O ile później zejdziemy.
No dobra, już tyle starczy. Skop to niżej, ale to starczy, zobacz.
Ej, nie no, chodź tu do mnie.
Bo to do tamtąd. Wow.
A, no to chodź tu do mnie.
Czekaj, czekaj, to trzeba skopać to.
Dotąd.
Aj, dobra, straciliśmy jeden ten. O.
Różowy pokój.
Czekaj, odejdź, odejdź, odejdź. Odejdź.
Dobra. Co mamy tu w środku?
Nie mam kilofu.
Ja mam, ale słyszę tutaj zło.
No.
Znaleźliśmy pokój z diamentów już.
No.
Serio?
To jest właśnie to coś, co jest na odludziu.
A to jest zadanie?
Tak.
Tak, tak. Tylko pytanie, jak duże złoto. A ja mam żelazny kilof!
Dawaj, kop wszystko, co się da.
Jej, udało. Ej, to już mamy dwa zadania zrobiliśmy dzisiaj.
Nice.
Co tam jeszcze? A, ty to. Ej, spore to, ty.
Wiesz, jeszcze trochę to sobie porobimy, wiesz, co chcemy.
Jesteśmy bogaci.
No, zrobię sobie budę z diaksów.
We are rich.
Bardzo oryginalnie dali tutaj, tak oryginalnym, nieoczywistym miejscu dali pokój z diamentów.
No, nikt by się nie spodziewał.
Ile jeszcze mogę wykopać? A Jezu, jeszcze mogę chyba całe to wykopię.
Nie no, po co aż tyle? Sprawdź te, co jest za ścianami dalej.
Gdzie wy jesteście?
Tam właśnie na tym odludku, że tak powiem. Po prostu musisz tam pójść do tego, skąd patrzyłeś na ten dodatkowy jakiś.
Sprawdź, ile to już się nagrywa.
A, dobra.
15 minut, to zaraz będziemy kończyć, mi się wydaje.
No.
14.
To Spajki, może już wracajmy. Nie ma chyba sensu.
Dobra, to ja tutaj sobie wykopię tą drogę.
Ja mam tak pokój ze złota.
Ej. Masz ze złota?
Ze złota CX pokój.
Złoto znaleźliśmy po poprzednim odcinku, a tam złota to tak ma o wiele mniej.
Słuchajcie, mamy jabłka?
Uuu.
Skąd? Skąd mamy jabłka?
I tuch.
Nie, ja się pytam, czy mamy jabłka.
Brawo. O, mam blok deksów.
A, ty tu jesteś, Abra. Na bogato.
Robię sobie bransoletkę.
Ja was chyba już w ogóle zgubiłem chyba.
No bo my jesteśmy tam na końcu, ale już wracamy. Okej.
Przerób to sobie na diaksy i zobacz, ile ich będzie.
Okay. To za...
Pająk! Dobra, zrzuciłem.
Pająk. Pajojajo.
Ej, słuchaj, one tam z góry wychodzą.
Wiem, wiem, potem jakoś to będziemy mogli oświetlić czy coś.
Jestem w naszym głównym pokoju.
Patrz.
O, widzę was chyba.
Byłoby tak przykro, jakbyś zginął.
O weź ty.
O, zombie. Fuck, mam diaksy jeszcze spadnę. Dobra. Wiesz?
Mhm. Ty jeden blok miałeś, tak?
Ojej.
Dwa.
Ja mam 39.
Hehe, przypadek.
Nie no, sporo tego.
Dobra, dawaj, lecimy.
Ja tam myślałem, że to będzie taki troll, że tam albo się nie będzie można będzie dostać, albo tam nic nie będzie.
No, też tak na początku myślałem, ale jednak. Ej, nie, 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 coś nie tak.
Czekaj, pójdziemy tędy. Tędy, tędy.
Czekajcie. A więc tak. Mamy jedno, drugie, trzecie. Mamy 3 zadania wykonane.
Trzy zadania już mamy zrobione.
Oj, nie mogę biec.
Ja też nie mogę biegać cały czas, więc wiesz.
Bywa.
O, widzę was! Nareszcie.
Ja ciebie też.
A zaraz przerobimy to na diaksy, zobaczymy, ile tego jest.
O.
No, obstawiam, że tak z 6 staków będzie. Nie, więcej, słuchaj.
Raz, dwa, trzy,
Jest tak?
Dużo.
cztery, pięć staków i pięć i pół staka.
To z 6. To teraz się dzielimy.
Gimme stack.
To co? Teraz... Czekaj, ile tego mamy? Jeden stak dla ciebie. Jeden stak dla ciebie. Tutaj jeden dla mnie będzie. Okej, co ja tu odłożę? To będzie tak. Pół dla ciebie, pół dla ciebie.
Lol. Mamy drewna.
I... Na zdrowie.
Serdecznie TP.
Trochę tak dziwnie, teraz tak dziwnie za łatwo będzie.
No.
Nie wiem, to robić sobie te diaksowe rzeczy, czy nie?
Bywa, jak dali to. Ja zrobiłem i nie płaczę.
Ja też nie, bo mam jeszcze ponad dużo.
Dobra, tam. Znaczy nie, chodzi mi o to, że będzie za łatwo po prostu, tak mi się wydaje, ale dobra.
Ej, to wiesz co, to można się zapytać, co ludzie o tym myślą.
Wiesz co?
Czy żebyśmy wchodzili w diaksowych, czy co, ja, czy jak?
O, tak, to jest dobre w sumie. Więc tutaj będziemy już kończyć powoli i napiszcie w komentarzach, czy chcecie, żebyśmy chodzili w diaksowych setach, czy to raczej jest tak żal, za łatwo i tak dalej. Makabra, nie idziemy na dół jeszcze.
A, no wyjdźcie. O, no sub.
Jak tak możecie?
Fajnami na świecie. Dobra, zrobię sobie kill off.
Dobra, odłożę to. To, to i to.
Zrobię sobie miecz.
Właśnie, kill of diaks, albo... Ale w sumie no tak.
Ja już mam całe wyposażenie. Dobra, to teraz mogę być wampira.
<laughs>
Serio?
Myślałem, że ty masz więcej życia.
Nie, no niby.
Daj mi rzecz.
Dobra.
Na górze tam jeszcze masz tam, o. Zabiję cię z drewnianego.
Za tobą. Nie, nie, nie.
<laughs> Dobra, czekaj. Nie! Nie, nie bij, nie bij. Nie! Bo teraz serduszka, a teraz koblak trzeba kopać.
Ej, nie, nie, już nie bij, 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 nie bij.
Dobra, to żegnajmy się, bo tutaj czas się tylko nabija niepotrzebnie.
Nie!
Dobra, cicho. Już
Dawajcie,
Ja się już zakopałem.
spokój.
skończymy jak... Co?
Ja się już zakopałem, bo wampir mnie chce zabić.
Oj, chodź tutaj.
Czekaj, muszę się rozkopać.
Ale to fajnie wygląda, diaksowy set, drewniany miecz.
Lol. Tak bardzo biednie.
Jak sobie set i dywan.
Ten dywan wygląda dziwnie.
Spajki, ile masz życia?
Nie waż się.
To dobra, dobra.
Ja mam taki dziwny proszek.
<clears throat> Dobrze, to podsumowując odcinek. Do serii dołączył McAbra, wykonaliśmy zadanie z generatorem Cobla, który wykonał McAbra i znaleźliśmy jeszcze diamentowy...
Coca, LSD. Ta zabawa.
No tak się.
Ale ja nie wiem, co się dzieje. Więc dobrze, jeśli się podobało, oczywiście komentujcie, subskrybujcie, łapkujcie w górę. Przypominam, 125 łapek w górę oznacza już odcinek numer 3. Zapraszam was na kanał Wampira i McAbry. Wszystkie linki podane oczywiście w opisie i do ich perspektywy będą adnotacje na początku filmu. I nie, pół, serduszko jedno.
Okej, nie ma za co.
I... A.
<laughs>
Nie, nie, nie!
Masz za swoje.
Podzielimy się już po nagraniu.
No.
No i dobra, jeszcze wy jakieś słowa podsumowania czy coś?
Nie. No to zostałem biedakiem.
Kara HSL nie rządzi.
Tak bardzo.
Dobra, to na razie.
Wampir, ty mnie zabiłeś?
Ej, no nie bijcie się, no.
Ej, on ma masę życia. Ej, no nie bijcie mnie.
No nie, drewniany miecz mi padł. Zjadł koksa.
No co? O, pozbieram itemki.
Ile ci...
<laughs> Dobra, weźcie już przestańcie.
Ej, no już. Chill.
Nie.
Ej, nie, dobra, już oddaję. Już.
Już, oddawaj. Gimna.
Mój biedny drewniany mieczek się skończył.
Nie, ja go mam.
Dobra, może to skończmy nagrywać.
Dobra, słowa podsumowania od was teraz.
J so much.
Czy...
Bardzo, nie wiem. Ej, zrobisz cięcie po prostu. <laughs>
Dobra, nie, ja już to kończę, więc papa i tyle, bo tutaj nie mam oryginalnego pomysłu na zakończenie. Łapki w górę.
Nie!